Aktywność.
Energia.
Kreatywność.
Adrenalina. Życie na żywca.
Witamy w kolejnym odcinku Życia na Żywca.
Witamy.
Dzisiaj chłopcy postanowili zabrać mnie na hokeja. Trochę się zdziwiłam, dlatego że mamy w zasadzie lipiec, więc trudno o lód, tym bardziej o hokeja, ale oczywiście zaufałam chłopakom z drużyny Życia na Żywca, no bo jakże mogłabym inaczej zrobić.
Tak, założenie było takie, że chcieliśmy Karolinę zabrać na mecz z Blackhawksami. Niestety już po ich zdobyciu mistrzostwa są za bardzo zajęci wożeniem i dźwiganiem swojego pucharu Stanleya z miejsca na miejsce, więc znaleźliśmy alternatywę. A jaką? To zaraz się przekonasz.
No tak, ja myślę, że wszyscy w Chicago i w okolicach doznali ostatnio gorączki, jeżeli chodzi o hokeja, mimo tego, że odbywa się na lodzie. To było bardzo gorąco i każdy z nas tego doświadczył. No i cóż, my postanowiliśmy przybliżyć trochę hokeja, trochę w innym wydaniu, a w jakim? To zaraz zobaczymy. Aby poznać historię Unihokeja, czyli dokładnie tego, co się odbywa teraz za mną, musimy cofnąć się do lat 50. poprzedniego stulecia. Właśnie tutaj w Ameryce, całkiem niedaleko, młodzież zaczęła grać w ten sport, używając plastikowego krążka i kija. Później ten sport ewoluował i pierwszy mecz Unihokeja rozegrano w 1976 roku. Obecnie stał on się bardzo popularny zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i na Starym Kontynencie. Takimi wiodącymi drużynami jest na przykład Szwecja, Finlandia, Czechy. Również Stany Zjednoczone radzą sobie bardzo dobrze. O szczegółach i o zasadach porozmawiamy już ze specjalistami.
Tomaszu, grasz już kilkanaście lat w Unihokeja. Powiedz, na czym polegają zasady?
A zasady głównie polegają na tym, spotykają się dwie drużyny, jak oczywiste. A gramy 3 razy 20 minut, a na boisku 40 na 20 metrów. Bandy wysokie są na pół metra. I wiadomo, chodzi o to, żeby strzelić więcej bramek niż przeciwnik.
A czy są jakieś specjalne wymagania, które trzeba spełniać, żeby grać w ten sport?
Nie, trzeba mieć po prostu chęci.
Jakiego typu to jest sport? Jakbyś miał go scharakteryzować?
Jest to bardzo widowiskowy sport. Dla mnie najbardziej. Akcje są bardzo szybkie. Zmienia się to w ciągu meczu kilka, kilkanaście razy. Można mieć prowadzenie, niczego nie jesteś pewien aż do samego końca.
A powiedz, wyniki końcowe takiego meczu to jak się mniej więcej plasują?
O to bywa różnie. Zależy od poziomu. A na ogólnopolskim szczeblu były i dwucyfrówki, a było również tak, żeby skończyło się 1-0 czy 2-1.
Powiedz, jak to się u ciebie zaczęło i skąd ta pasja do tego sportu?
A zapoczątkował to Dariusz Gajewski, mój trener WF-u w szkole podstawowej nr 6 w Nowym Targu. A pojechaliśmy na pierwszy turniej, zajęliśmy drugie miejsce, także były ambicje, były chęci, żeby dalej to trenować. Skończyła się podstawówka, zaczęliśmy grać w juniorach. Poza tym w Nowym Targu były 3 kluby, także rywalizacja była bardzo duża i wiadomo, chęć pokazania się przed własnym miastem.
Awansowaliśmy później do grupy seniorskiej, dostałem się również do kadry, także bardzo mile wspominam tamten czas.
A powiedz, jak ta przygoda potoczyła się tutaj w Stanach?
W Stanach był przestój przez ponad rok albo dwa i znaleźliśmy z kolegą, z Jakubem w internecie, że jest tu jakaś drużyna, że spotyka się paru chłopaków i grają. Także zaryzykowaliśmy, pojechaliśmy na Nord i jakoś się to kręci.
Poznaliśmy już wszystkie zasady gry w Unihokeja. W tym momencie najwyższa pora, żeby przejść hop do spraw technicznych związanych z tą grą. A mamy ze sobą Tomasza, zawodnika naszej drużyny unihokejowej, który nam wytłumaczy i pokaże mniej więcej co z czym trzeba zjeść, jeżeli chce się zacząć ten sport. Tomaszu?
Okej, co potrzebne do gry? Czyli wygodny podkoszulek, wygodne spodenki, bardzo wygodne buty do hali. Ja używam getrów, po prostu wygodniej mi się w nich biega. Hokej. Hokej jest z tworzywa sztucznego, z plastiku. Jest bardzo letki, bardzo dobrze się go prowadzi, bardzo dobrze się go trzyma.
Mhm. Piłeczka.
Piłeczka. Piłeczka jest plastikowa z dziurkami.
Właśnie dlaczego są te dziurki? Po co to ma swój powód i dlaczego tutaj to jest właśnie te dziurki?
Dziurki na piłce są po to, żeby po prostu ta piłeczka przerywała powietrze, żeby nie było oporu powietrza, kiedy ona leci na bramkę. W hokeju po co? Po to, żeby z tego samego powodu, czyli jak uderzasz, żeby nie było oporu do piłki, żeby to uderzenie było silne, techniczne.
Żeby miało moc i wszystko takie związane sprawy z prędkością i żeby nasz bramkarz, który stoi tutaj tuż zaraz z tyłu, a nie mógł się zorientować, skąd leci piłka i żeby postarać się go zmylić w jakiś sposób, tak?
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Bramkarz też ma swoje zadanie, jak w każdej grze, prawda, drużynowej, gdzie jest bramka, musi bronić bramki.
Jeden z ważniejszych.
Tak, i a Tomku, co ty musisz mieć ze sobą, żeby bezpiecznie zejść po takim meczu z boiska?
To niezbędną rzeczą do gry w unihokeja na bramce jest kask. Następną rzeczą będzie ochraniacz przeciw uderzeniom przed piłeczką. Można to powiedzieć, mój brzuszek teraz.
No,
Następnie spodnie specjalne do unihokeja i nakolanniki chroniące cię przed odgniatami, można powiedzieć, ponieważ jesteś praktycznie non-stop na kolanach.
na kolanach. A czy kiedykolwiek ci się trafiło, że zszedłeś z jakąś kontuzją z bramki?
Najczęściej zdarza się kontuzje palców, ponieważ przeciwnicy, walcząc o piłeczkę, uderzają mnie po palcach, czy coś w tym stylu może się zdarzyć. Najbardziej ryzykowne to jest.
A co jeśli idzie o kij? Czy masz jakieś ochraniacze przed kijem? Czy trafiały się w ogóle takie rzeczy jak uderzenia kijem bramkarza?
Zdarzają się to, ale bardzo rzadko, ponieważ po prostu zawodnicy
Czyli ogólnie czujesz się bezpiecznie na bramce, tak?
czuję się bezpiecznie, jak najbardziej.
Tak jak widać, a bramkarz jest zabezpieczony z każdej strony, a piłkarzy mamy już na boisku, więc zostaje nam tylko dobrze się rozgrzać i zagrać z nimi.
Powiedz, jak jest z popularnością unihokeja, jeżeli chodzi o Europę w porównaniu też i Stany Zjednoczone.
Więc Europa jest na pewno dużo bardziej rozwinięta w tej dyscyplinie niż Stany Zjednoczone. W Stanach nie mamy co jako ligi, mamy tylko turnieje, jest ich 3 w roku. Jeden ma miejsce w Północnej Karolinie, w San Francisco i w Kalifornii.
A jeżeli chodzi o Europę, to kto przoduje w tej dyscyplinie sportu?
Definitywnie Skandynawie, Szwecja i Finlandia. Zawsze zajmują, na każdym mistrzostwie świata co 2 lata zajmują pierwsze 2 miejsca, a potem to jest różnie, Szwajcaria, Czesi.
A ja słyszałam ciekawostkę odnośnie drużyn narodowych, szczególnie tej właśnie Stanów Zjednoczonych. Powiedz, o co chodzi dokładnie?
A drużyna narodowa Ameryki składa się z większości z Europejczyków. Jest tam może tylko 3, 4 rodowitych Amerykanów. A większość z nich ma po prostu obywatelstwo amerykańskie i nie załapali się do drużyn swoich oryginalnych narodów, dlatego grają do Ameryki.
A ty ostatnio brałeś udział w takich eliminacjach. Opowiedz trochę o tym i powiedz, jak właśnie taka drużyna, z jakich zawodników dokładnie się składała.
A tak, graliśmy o wejście do Mistrzostw Świata z Kanadyjczykami. To był dwumecz. Miało to miejsce w lutym w Hamilton w Kanadzie i niestety przegraliśmy te 2 mecze.
Jak się okazało, żeby grać w hokeja, wcale nie trzeba umieć jeździć na łyżwach.
Tak, wystarczą buty, kij, hala, no i dobre chęci. Zagraliśmy w hali Max, w miejscowości McCook, a dzięki uprzejmości drużyny, która nas tutaj zaprosiła, o bardzo specyficznej nazwie, Innebandy, Chicago, no i która nas wprowadziła w tajniki unihokeja.
A powiedz, jakie są twoje wrażenia po tej tutaj grze, bo tak naprawdę ty więcej się udzielałeś, jak zwykle zresztą na boisku.
Troszeczkę pobiegałem, spociłem się, na pewno wymaga to dużej kondycji fizycznej, a trzeba się nauczyć dobrze operować tym kijem. Ja zdążyłem go troszeczkę połamać, jak widać, za dużo siły, tu jest ważniejsza technika jak siła. No i bardzo fajna rzecz, dobry początek na hokej, nie?
No właśnie, także wszystkich tych, którzy chcieliby spróbować kariery hokeisty, może kiedyś w Blackhawks na przykład, to powinni właśnie wybrać się tutaj na salę i poćwiczyć z chłopakami, bo to bardzo fajny, szybki, kontaktowy sport, także zapraszamy, jak również zapraszamy na kolejny odcinek Życia na Żywca.
Tak jest.
Życie na żywca.